Wiara wynika ze skierowania uwagi i myśli człowieka na Boga i sprawy przez Niego zlecone. Dlatego też wiara nie jest projektem własnym, lecz jest i powinna być uczciwą odpowiedzią na dar i Boże wezwanie. Sam fakt istnienia stworzonego człowieka jest powodem, by życie było uwielbieniem Boga i dziękczynieniem. A ponieważ istnienie człowieka jest celowe, należy pytać Boga o sens, by w nim uczestniczyć, a uczestnicząc w sensie otrzymanym od Boga, kontynuować Boże dzieło stworzenia w Bożym dziele odkupienia i uświęcenia. Człowiek się uświęca, korzystając z kolejnych łask, z kolejnej cierpliwości i daru Bożego. Tak to człowiek, chłonąc łaskę Bożą, pokonuje zło, wzmacnia siebie i dopełnia się Boża sprawiedliwość w jego życiu. Dobrze pamiętać o Bogu w każdej sytuacji, ale tak intensywnie, z takim zawierzeniem, by logika ziemska nie odebrała radości, życzliwości i pamięci o Bogu. W przeciwnym razie, gdy człowiek myśl o Bogu gubi, życie jego staje się nikczemne. Człowiek ulega wtedy swoim pożądaniom, przydaje im rangę prawa lub innej słuszności, dorabia się zaniku poczucia grzechu i życie jego już nie funkcjonuje przed Bogiem dla zbawienia, lecz życie jego funkcjonuje przeciwko ludziom dla własnego uwielbienia. <clears throat> Grzech, który smakuje bezkarnością, bezsilnością oszukanych, jest Judaszową tragedią takich grzeszników.
którzy z Boga sobie nic nie czynią, nie mają bojaźni Bożej, ludzi mają za nic, depcząc ich i sami, nie planując tego, skierowują siebie na owoc grzechu, samozatratę. Dlatego trzeba się modlić, modlić o to, by nie być poniewieranym przez własne zakłamanie, przez błędne zaangażowanie, by nie być człowiekiem ofiarą marnych dni. Trzeba prosić Pana Boga o taką całkowitą przynależność do Niego, by życie człowiecze było przyjętym darem Bożym z wdzięcznością i w pokoju. Miłość Boga zaprasza Cię i wzywa i przeznacza do spraw wielkich, wzniosłych, wiecznych. A Tobie grozi małoduszność i zadowolenie małym i tym, co śmiertelne. Wiara bowiem jest bliskością z Bogiem, a nie wiara i co do niej prowadzi z jakąś odległością i odmiennością w stosunku do Pana Boga. W ramach wezwania do wzniosłości Pan Bóg wezwał ludzi, by czynili sobie ziemię poddaną, ale to mało. Pan Bóg bardziej oczekuje od ciebie, że ty uczynisz siebie poddanym najwyższej miłości, byś ją przyjął, miał w niej udział, a to więcej niż cała ziemia. Stąd przed Tobą są nieustanne wybory, jak plebiscyt, za Bogiem albo przeciw. I masz ciągle wybierać, czy będziesz wyniszczał siebie w adoracji siebie, czy będziesz promieniał w adoracji Boga. Narażony bowiem jesteś na dwie nawałnice.
Coś na kształt skowidowienia narodowego, które nam nieprzyjaciele zafundowali. Grozi ci nawałnica bezbożnictwa i nawałnica bezmoralności. Bezmoralność i bezbożnictwo często idą z sobą w parze, a którzy temu ulegli, innych mają dla siebie za żer, a siebie odgadują i zaspokajają, aż do śmierci własnej, której nie akceptują, w nią nie wierzą, jej się buntują i aby w tej samozatracie przeżyć do wieczora, muszą się dobrze nakłamać, upoić, wywyższyć i na inne sposoby ogłupić. Bo trudno grzesznikowi z grzechem, ale jak się tak nasłodzi diabelskim zakłamaniem, to przeżyje. Jeszcze jeden dzień i jeszcze jeden raz, aż przyjdzie Bóg i podczas śmierci już dłużej się nie da, albowiem człowiek będzie olśniony prawdą i konsekwencjami prawdy. Dlatego ufaj Bogu, bo Cię stworzył i ukochał. Słuchaj Boga, nie własnych przyzwyczajeń, namiętności, praw i tego, co się Tobie należy. Nie słuchaj swoich lęków i obaw. Przestań się bać. Nie przeczekuj, nie przetrzymuj, reaguj, bądź żywy i ożywiający. Trzeba, by Twoje życie było odpowiedzią na Boże wezwanie. Trzeba odpowiadać ufnie, wielkodusznie, wydrwale. I trzeba, by Twoje życie ujawniało Boga w Tobie. Z pewnego punktu widzenia można powiedzieć, że jesteś niepodobny do siebie, bo ty to nie ty, bo jaki jesteś dziś, taki do nieba nie wejdziesz i coś tam się musi wydarzyć. Musisz przejść przez przeobrażenie, proces przebudowy, przenicowania ciebie mocą samego Boga. Dopiero wtedy i wtedy, i aż wtedy upodobnisz się do Boga i odzyskasz siebie samego. Jak żarówka nie świeci bez elektrowni, tak człowiek nie jest szczęśliwy bez Boga.
Stałość Boga i nadrzędność Jego roli ujawniają się w Bożej woli, ale i w odpowiedzi na wolę Bożą. Dziś również grozi Ci lęk, stchórzenie, rezygnacja i wycofanie. Bo w Twoim życiu było wiele bitew, które przegrałeś. Jak to w przypadku grzechu bywa. Ale też było wiele bitew, do których nie wyszedłeś i miłość dawana Tobie nie zaistniała. Bo walka jest przemożnym wysiłkiem z mocy Boga biorącym się dla wytrwania i przeprowadzenia spraw Bożych na polu Twojego człowieczeństwa. Dziś świat często własne tchórzostwo nazywa roztropnością. Prawdzicieli szaleńcami, samotników wykluczonymi, a największych grzeszników ziemi zwycięzcami. Ty sobie nie kłam. Albowiem stworzył cię Bóg do rzeczy wielkich i wzniosłych. Tak wzniosłych, że ta ziemia to za mało. Dopiero Boga jaż Boga, dopiero wtedy jaż wtedy, dopiero tak ulokowany, tak w nim wbudowany, wszczepiony, dopiero wtedy masz w sobie nieginący zaczątek życia Bożego, który będzie Twoim wielkim blaskiem i potęgą uczestniczenia w Bożej mocy. Zwykle człowiek ambitny chce być kimś, zwłaszcza ambitny i zazdrosny chce być kimś, tylko nie tędy droga. Nie duch rywalizacji, czyli eliminacji, tylko duch miłości, czyli posłużenia i przyjęcia bliźniego. To o tobie zadecyduje i to ciebie będzie budować. Jako człowiek wdrożony w zamysł Boży, którego spekulacją jest rozmyślanie o Bogu, jako człowiek, który cierpliwie czeka ratunku od Boga, doznasz tego, jak Pan Bóg cię będzie Rozpiększał, rozżywiał i czynił człowiekiem niebywale potężniejszym od tego, co oczy Twoje widzą. Wprawdzie ciało zamiera, ale duch ożywa. A dzień sprawiedliwości, dzień ostatni, a może dzień pierwszy, dzień wieczny, wybrzmi jak echo, które nie gaśnie, bo Bóg chce być uszczęśliwieniem wszystkich przez siebie umiłowanych.